Słyszeliście o takim youtuberze jak Dawid jeden dwa trzy pięć? Jak nie, to wam o nim trochę opowiem. Generalnie to jest oszust związany z przekupywaniem widzów multikontami i kradzieżą kontentu. Jeden z poważnych zarzutów. On z innych kont podszywa się pod wymyślone przez jego osoby, na przykład Kozak dla was i Mateusz Polska, ponieważ komentują jego każdy film. Skandal! Na tym klipie widać, jak ma trzysta jedenaście komentarzy na nudnym filmie z użyciem kontentu, od którego już odszedł.
Dzień dobry, to mój pierwszy film.
Najprawdopodobniej to są jego dodatkowe konta, rodzina lub znajomi.
Nie widzieliście moich filmów, bo to mój pierwszy właśnie.
I tak on już nie nagrywa Minecrafta, bo to było nudne, teraz kopiuje filmy od innych.
O mnie na pewno słyszeliście. Kilka słów o mnie.
Jego kanał teraz zero procent Minecrafta, dziewięćdziesiąt procent kradzieży filmów i zawsze wkurzająca nuda.
Normal.
Widzicie to? Green screen.
Well, that is unexpected.
Nic nie dodał od siebie, tylko emotkę, która zasłania oryginalny film.
Be sure to tag me in whatever monstrosity you create, you monsters.
Zaraz potem trzy te same filmy z inną nazwą.
Well, I'm on a green screen. Sure hope no
Jeden film posiada sto dwadzieścia dziewięć lajków.
No nie.
Inne shorty są zwykłym nagraniem zasłoniętego ekranu z randomowymi napisami i ścieżką dźwiękową. Ludzie to lajkują. Ten short to scam. Nie pokazał dowodu na to, że dostał te karty. Oszustwo na widzach. Pokażę wam całego shorta na dowód. Jego shorty są albo randomowe, albo kopią. Dawid jeden, dwa, trzy, pięć kradnie co popadnie. Teraz pokażę klip, który namawia do tortury na zwierzętach i jest nieodpowiedni dla dzieci. Widzicie to? Namawia do picia alkoholu, wstawia nudne filmy z byle czym i kradnie filmy.
Piwo musi być. Piwo.
Szefowo, spokojnie.
I probably.
Dawid jeden dwa trzy pięć to najgorszy youtuber. Jego zakładka społeczność to syf, sam spam. Może lepsza od filmów, ale nowe posty to spam tagami multikont, bo nie wierzę, że to są jego widzowie. Używa metody sub za sub lub multikont. Nie zachęcam do oddania suba, ale do niczego nie zmuszam. Do widzenia.